Witam, witam i o zdrowie pytam. <laughs> Jak tam u Was? Co słychać? Mówcie. Ja sobie zaraz zrobię elektrolity, bo jest rano. Fajne nowe elektrolity, bardzo fajne. Hydration and carbonation, czyli nawadnianie oraz bąbelkowanie. Nie wszystkie sklepy mają w Stanach. Bobelo, różne smaki. Dobre elektrolity, czyste, fajne, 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 fajne elektrolity, tylko bąbelkują, czyli masz elektrolity i masz bąbelkowanie takie jak soda, prawda? Dzisiaj będziemy słuchać dalszej części oczywiście doktora Shah, wywiad doktora Gundry z doktorem Shah, czy rozmowa na temat czterech głównych toksyn, w jaki sposób podejść do naszego zdrowia. Dzisiaj takie fundacje, w jaki sposób robi to doktor Shah. Doktor Shah ma swój program, ma w tym programie swoich pacjentów i on wytłumaczy, w jaki sposób, chcę, żebyście posłuchali, dlatego że to jest podejście takie holistyczne, podejście od samej podstawy piramidy, na której budują się różne narastające problemy, jak dojść do tej podstawy, prawda? Od czego zacząć? Więc trzeba zacząć od czegoś, co jest uniwersalne, od czegoś, co dla każdego jest ważne i o tym właśnie będą oni mówić. Będą oczywiście polskie napisy i już je ustawiam. Czekamy tylko troszeczkę na kilka osób, żeby trochę więcej osób się do nas przyłączyło. Zobaczymy, czy po polsku mogą być polskie napisy. Ok, więc będą polskie napisy tutaj. Sekunda.
Okej, wiecie, oto co mamy.
Okej, nawet po polsku mogą mówić. No super, więc po polsku mówią. Nie wiem, czy to będzie dobrze przetłumaczone. Zobaczymy.
A potem odchodzą, żegnajcie, powodzenia. Albo jak to naprawić? Mamy członków, ponieważ naprawdę wierzymy, że musimy widywać naszych pacjentów częściej niż tylko od czasu do czasu, prawda? Dlatego stale pracujemy nad tym, co dla nich stworzyliśmy, nazywając to planem optymalizacji zdrowia. I co tydzień nasi pacjenci przychodzą do naszych gabinetów. Mamy piękne gabinety, do których ludzie uwielbiają przychodzić. Mogą
A więc przede wszystkim co tydzień. Co tydzień przychodzisz i co tydzień z lekarzem rozmawiasz. Prawda?
Fajnie, że mamy podgłos po polsku zrobiony przez komputer, więc ja będę tylko słuchać i zobaczę, czy to jest dobrze przetłumaczone.
Przyjść i porozmawiać ze swoimi lekarzami, kiedy tylko chcą. Mają pełny dostęp do dietetyków, mają pełny dostęp do trenerów zdrowia, a my naprawdę staramy się działać na rzecz naszych pacjentów i wierzymy, że to zajmie więcej niż jedną wizytę rocznie, prawda? Dlatego staramy się wyposażyć ich w informacje. Dajemy im mnóstwo informacji. Mamy też mnóstwo terapii, z których możemy korzystać w Next Health, a które pacjenci mogą stosować w dowolnym momencie trwania członkostwa. A co kwartał odbywa się wizyta kontrolna z naszym lekarzem, aby ponownie wykonać badanie biomarkerów, analizy i rozmowę, aby rozpocząć wprowadzanie zmian.
A więc zaczynają od biomarkerów. Oczywiście robią biomarkery toksyczności, biomarkery Twojej krwi, badania Twojej krwi, które dają im podstawę. Potem co kwartał to powtarzają, więc widzą, gdzie ten organizm zmierza, w jakim kierunku zmierza, czy zmierza ten organizm w kierunku zdrowienia. Oczywiście dają im bardzo dużo informacji przy tym, prawda? Mogą widzieć się z lekarzem ile razy chcą.
Załóżmy, że u ponad 90% osób zaburzenia metaboliczne nie są jednym z podstawowych problemów. Co dalej? Czy badacie wtedy jelita? Czy badacie ich nawyki żywieniowe? Czy badacie ich program ćwiczeń? Czy prowadzicie nas przez kolejne etapy? Tak, robimy to wszystko. Dlatego w każdej lokalizacji mam infografikę, którą stworzyłam i powiesiłam na ścianie i pokazałam ją wam, kiedy byliśmy na dole. To się
Ok, więc on ma infografikę. Zobaczymy, co na tej infografice jest pokazane. On tutaj to pokazuje. Mamy tutaj długowieczność, zdrowie skóry, odżywianie i zdrowie metaboliczne, poruszanie się i ćwiczenia, sen i odpoczynek i zrównoważenie ciała, zdrowie serca, zdrowie mózgu, zdrowie immunologiczne, odpornościowe, zdrowie hormonalne, zdrowie jelit, detoksyfikacja i zdrowie emocjonalne. Więc to są te główne takie podstawy medycyny długowieczności. Mogę powiedzieć, że to się nazywa medycyna długowieczności, prawda? I on o tym będzie mówił.
nazywa koło dobrego samopoczucia. Te cztery filary
One nazywają to kołem dobrego samopoczucia.
medycyny. Mamy 12 aspektów zdrowia, na których się
To jest właśnie te 12 aspektów zdrowia, o których Wam przed chwilą powiedziałam.
koncentrujemy w każdym z nich. Mamy więc 12 różnych aspektów zdrowia i 4 filary. Zasadniczo na każdy filar przypadają 3 aspekty. Medycyna stylu życia obejmuje odżywianie, ćwiczenia i ruch, ogólny ruch oraz sen i regenerację.
Więc zobaczcie, to są te główne pilary, prawda? Odżywianie, ćwiczenia i sen, regeneracja. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli ty nie zaadresujesz głównych rzeczy, to wszystko inne raczej nie będzie miało sensu. Jeżeli na przykład będziesz miał zaburzony sen, nie będziesz się mógł wysypiać, ten sen będzie przerywany, ten sen nie będzie pozwalał organizmowi na odrodzenie, na regenerację, to wtedy inne aspekty niestety nie będą mogły działać. Detoksyfikacja, albo zdrowie mózgu, albo zdrowie serca, prawda? Bo będzie trochę zaburzone tym podstawowym. Więc te podstawowe, o nich właśnie już powiedział, to jest sen, prawda? Odżywianie i ruch. To są te podstawowe, prawda? I teraz zobaczymy dalej.
Zaczynamy więc od tego i sprawdzamy, co robią, i wdrażamy rutyny, nawyki i rozwiązania w tych trzech głównych obszarach. To w pewnym sensie stanowi podstawę piramidy, ponieważ wiemy, że bez uporządkowania stylu życia nie będzie można wprowadzić znaczących zmian. Co jest ważne w chorobach metabolicznych, jest doskonałym przykładem, ponieważ dotyczą one każdego filaru medycyny. Nie tylko musisz zadbać o odpowiednią dietę, a my zapewniamy Ci ciągły monitor glikemii, aby monitorować, jak radzisz sobie ze spożyciem cukru i węglowodanów, ale choroby metaboliczne mają wiele wspólnego ze snem i regeneracją. Wiele zależy od tego, ile ruchu wykonujesz każdego dnia. Trzeba więc naprawić wszystkie te kategorie, aby naprawdę coś zmienić. Następnie przechodzimy do medycyny funkcjonalnej, a dla mnie obejmuje to również stres i zarządzanie emocjami, hormony, zdrowie jelit i ekspozycję na toksyny. I tak naprawdę obniżamy poziom oceny hormonów jelitowych, toksyn, stresu i zdrowia emocjonalnego. A potem,
Poziom hormonów, źle było przetłumaczone, oceniają te wszystkie rzeczy. Poziom hormonów, funkcje jelit, nie hormony jelitowe, ok? Poziom hormonów, funkcje jelit i te wszystkie inne rzeczy, ekspozycję na toksyny, żeby zobaczyć, gdzie ten pacjent jest w danej sytuacji, prawda? Żeby zobaczyć i móc monitorować.
gdy już to wszystko ogarniemy, jako kolejny poziom piramidy przechodzimy do medycyny hiperreaktywnej, ponieważ jeśli masz chorobę metaboliczną, jesteś również narażony na choroby układu krążenia, chorobę Alzheimera, a nawet raka. I kiedy mówię o medycynie hiperreaktywnej, mam na myśli nie tylko to, jak naprawić problemy, które powodują choroby układu krążenia, choroby neurodegeneracyjne i raka, ale także jak je wcześnie wykryć. I tak wykonujemy testy takie jak test Grala na biomarkery nowotworowe, rezonans magnetyczny całego ciała, wyraźne skany serca. Naprawdę staramy się wykryć problemy na wczesnym etapie, kiedy jeszcze możemy coś zmienić. A na koniec, kiedy już to wszystko omówimy, możemy porozmawiać o zaawansowanych terapiach w medycynie długowieczności, takich jak peptydy, komórki macierzyste, eksomy, wymiana osocza i dodamy to na koniec, jako wisienkę na torcie, kiedy już wszystko inne jest zorganizowane. Wisienka na torcie. Dokładnie, z wisienką
Dobrze, więc jeżeli chcecie, możecie zadawać tutaj pytania, jeżeli coś jest niejasnego, ale przed chwilą to koło całe pokazał, gdzie są trzy najważniejsze podstawy piramidy, prawda? Trzy tak jakby pilary: ruch, sen i odżywianie. To są podstawy, ok? Bez naprawienia tych podstaw nic innego, dalsza część Tej piramidy się nie naprawi, więc trzeba zaadresować to podłoże, według niego potem przejść do medycyny funkcjonalnej, ok? I potem do medycyny hiperaktywnej, ok? Którą on właśnie w tym momencie wyjaśnił.
Na torcie. Czy większość ludzi potrzebuje hiperwellnessu? Czy istnieje jakiś punkt wyjścia, w którym większość ludzi może sobie dobrze radzić bez wisienki na torcie? Tak, myślę, że próbujesz w miły sposób zapytać, ile osób przychodzi po prostu po peptyd, żeby wyleczyć problem. Chyba to jest moje pytanie. Dokładnie. Cóż, mógłbym ci powiedzieć, że około 80% ludzi uważa, że istnieje szybkie i łatwe rozwiązanie, prawda? I mówią, dajcie mi protokół peptydowy, dajcie mi wymianę osocza, to wszystko naprawi. Zawsze musimy z nimi rozmawiać, że jeśli zaczniesz od tego, zmarnujesz nie tylko czas, ale i dużo pieniędzy, ponieważ
Okej, i to jest święta prawda i to powinniście sobie koniecznie zapamiętać. Jeżeli zaczniesz od góry piramidy, to niestety zmarnujesz czas i zmarnujesz pieniądze. Dlaczego? Dlatego, że ty musisz zacząć od podstawy. Niestety niektórzy ludzie mogą być źli na to, niektórzy ludzie, większość tego nie zrobi. Podstawa to jest zmiana stylu życia. Jeżeli nie zmienisz podstawy stylu życia, to nic innego niestety nie ułoży się, ok? Nie ułoży się. Więc jeżeli ty teraz chcesz iść i zrobić komórki macierzyste, albo iść i zrobić coś wdrożyć z medycyny alternatywnej, co niby pomaga, co jest super, niestety jeżeli nie zmienisz, jeżeli nie zrobisz detoksu, jeżeli nie pozbędziesz się toksyn otaczających ciebie i wewnątrz ciebie, jeżeli nie naprawisz swoich organów, ok? Jeżeli nie zrobisz tych podstawowych rzeczy, nie zadbasz o wodę, którą pijesz, o powietrze, którym oddychasz, o sen, o stres, to nic się niestety nie uda. I to wszyscy mówią, wszyscy, ok? Więc to są podstawowe rzeczy.
te rzeczy kosztują pieniądze, a ty je marnujesz. Albo nie odczujesz żadnego efektu, albo zminimalizujesz efekt tego, co robimy. Wiesz, jest naprawdę świetny przykład na chorobę metaboliczną z GLP-1, prawda? Mamy teraz tak wiele osób na GLP-1, a GLP-1 ma trochę złą sławę. A powodem jest to, że ludzie otrzymują GLP-1 bez zmiany stylu życia. Połączenie zmiany stylu życia z GLP-1 to fantastyczne, ponieważ możesz zbudować mięśnie szkieletowe, możesz odwrócić chorobę metaboliczną, a kiedy odstawisz GLP-1, bo nie wierzę, że to leki na całe życie, to zmienisz swoje podejście do jedzenia i zmienisz swoje nawyki, więc nie przytyjesz ponownie. I to jest i naprawisz swoje jelita, aby osiągnąć swój cel. Wiesz, myślę, że jeśli podejdziesz do tego z odwróconym nastawieniem, poniesiesz porażkę z peptydami i wszystkimi tymi zaawansowanymi terapiami długowieczności, ale jeśli zaczniesz od podstaw, może to być niezwykle skuteczne. Podoba mi się, jak to ująłeś, bo ja, wiesz, ja nie robię w swoich klinikach tych hiper rzeczy.
Teraz doktor Gundry będzie trochę mówił może o tym, co on robi.
Jimmy Buffett kiedyś śpiewał, że tatuaż to trwałe przypomnienie chwilowego uczucia.
I mówię moim pacjentom, którzy chcą przestać, żeby zaczęli od najlepszych rzeczy. Że to będzie tymczasowe rozwiązanie, które nie rozwiąże trwałego problemu.
Tak, musisz zmienić styl życia, żeby rozwiązać podstawę.
Dokładnie. I cieszę się, że to mówisz, ponieważ wlew czegokolwiek może dać ci cudowne uczucie na kilka minut, ale nie zmieni to podstawowego procesu, jeśli się tym nie zajmiesz.
I niestety tutaj jest problem. Tutaj jest problem u ludzi. Dlaczego? Dlatego, że ludzie ogólnie w 99%, czyli na 199 osób, jest leniwe i nie chce i mało ma wewnętrznej możliwości kontynuowania, jakie słowo? Dyscypliny. Okay? Ty musisz mieć wewnętrzną dyscyplinę. Bo jak nie będziesz miał wewnętrznej dyscypliny, to jak zobaczysz kawałek ciasta, to zjesz albo spróbujesz i powiesz, a ja tylko spróbuję kawałeczek, ok? Musisz mieć wewnętrzną dyscyplinę, żeby zająć się każdą podstawową rzeczą. Więc na przykład uczyć się, w jaki sposób zająć się stresem, bo są konkretne narzędzia na zajęcie się stresem. Nie możesz powiedzieć, będę medytować. Nie, ty musisz wiedzieć, w jaki sposób wdrożyć, jak medytować i jak wdrożyć to do codzienności swojej co dzień, albo jak wdrożyć specjalne metody i narzędzia, żeby pozbyć się stresu. Mam na ten temat całą grupę wideo, więc proszę wejść na moje wideo i zobaczyć na temat stresu. Mówię tam konkretnie, co zrobić. Nikt tego nie wie, jeżeli tego nie posłuchasz. W jaki sposób masz to zrobić? No nie jest to tylko spróbuję być niezestresowanym. Nie. To nie działa w ten sposób, więc musisz to zaadresować. Okay? Musisz zaadresować te podstawowe rzeczy. Sen, ruch. Nikt za ciebie nie będzie się ruszać. Ty musisz sam się ruszać. Czy masz ciężarki? Nie masz? To weź ciężkie butelki i podnoś. Ok? Albo coś. Dlatego, że jeżeli tego nie zrobisz, jeżeli nie zrobisz ruchu, snu, stresu, wody, detoksu, ok, to nic ci nie da dawka, nie wiem, komórek macierzystych, ok? O tym oni mówią właśnie, że trzeba koniecznie zaadresować podstawę.
Wszystko musi być robione jednocześnie, a nie nawet jednocześnie, zaczynając od fundamentów i pracując w górę. A nawet jeśli dotrzesz na szczyt piramidy, musisz jednocześnie upewnić się, że wszystko inne jest w porządku. Prawda? Ponieważ, wiesz, prowadzę firmę suplementacyjną, wiele osób przez lata mówiło, no wiesz, po prostu wezmę kilka suplementów i to rozwiąże problem. Nie bez powodu nazywają się suplementami. Uzupełniają one styl życia i dietę. Uwierz mi, kiedyś myślałem, że suplementy kosztują fortunę, a tak nie jest. Widzimy to dzięki tym śledzeniu. Możemy na przykład obserwować homocynę.
I u kogoś będzie, wiesz, mutacja MTHFR, gen FRK matki i będziemy im podawać metylowitaminę B12 i
Chodzi o homocysteinę. Jeżeli u kogoś monitorujesz homocysteinę i widzisz, że B12 jest niska, bo homocysteina jest wysoka, o to to chodzi.
ich homocyna, wiesz, spadnie, a potem 3 miesiące później zobaczę, że ich homocyna wzrosła, a może nawet trochę spadła im B12.
Homocysteina. Homocysteina.
Powiedziałem, że przestałeś brać B12, a oni na to, nie, nie przestałem. A ja na to, tak, przestałeś. Słuchaj, wiesz, twoja homocyna wzrosła, twoja B12 spadła. To prawdziwa historia. Facet powiedział, tak, biorę to codziennie. A ja na to, wkładasz to pod język, prawda? A on na to, nie, nie, nie. Jest tak słodkie, że słodzę nim kawę. Więc powiedziałem, nie możesz tego zrobić, bo wiele osób nie ma wrodzonego czynnika wchłaniania witaminy B12, jeśli ją połkną. Powiedziałem, włóż to pod język. Do zobaczenia za 3 miesiące. I oczywiście, kiedy wrócił, poziom witaminy B12 wzrósł, a poziom homocysteiny spadł. Ale gdybyś tego nie mierzył, nigdy byś się nie dowiedział. A gdybym nie
To jest prawda i pamiętajcie, że B12 zawsze jest podjęzykowa, ok? Dlatego, że nie wiesz, czy u ciebie działa ten współczynnik wchłanialności.
powiedział, hej, nie bierzesz tego. Owszem, biorę, ale nie bierzesz tego we właściwy sposób. I to jest, wiesz, medycyna spersonalizowana, jak sądzę. Zdecydowanie, tak. I to podkreśla również, jak ważne jest ciągłe mierzenie dla lekarzy i praktyków, którzy tego słuchają, a także dla pacjentów, którzy tego słuchają. Można wykryć problem o wiele szybciej, jeśli się zmierzy, prawda? I wiesz, i wiele osób, myślę, że wszyscy wpadamy w tę pułapkę. Dobra, teraz wszystko mam naprawione. I wszystko mam dokładnie tam, gdzie chcę. A potem coś spada i nie da się tego złapać. Mam ludzi, którzy, wiesz, mieszkają w różnych miejscach albo wyjeżdżają na dłuższe wakacje i albo na przykład nie biorą tylu suplementów, albo zmieniają styl życia podczas wakacji. Mam wielu pacjentów, którzy celowo albo umawiają się na badania krwi tuż przed większymi świętami, albo najlepiej zaplanują je kilka tygodni po nich.
Ja uważam, że święta są bardzo, bardzo fajną rzeczą i nie należy w czasie świąt albo teraz, na przykład przed świętami, robić drastycznych zmian. Ja to wszystko Wam mówię, żeby Was przygotować, żeby po świętach, na przykład w styczniu, zacząć, ok? Listopad i grudzień są takimi miesiącami, szczególnie w Stanach Zjednoczonych, gdzie już dużo jedzie na spotykania się z rodzinami i tak dalej. Nie możesz wtedy nadać sobie następnego stresu, stresu na przykład wdrażania jakiegoś zmiany stylu życia, która obejmuje wszystko, włącznie z jedzeniem, dlatego że jak się spotykasz z rodziną, to będą te wszystkie posiłki i tak dalej, więc bardzo dobrze jest się teraz natomiast przygotować do tego, prawda? Przygotować do tego i mieć narzędzia już i mieć wiedzę na temat, w jaki sposób tą odnowę organizmu zrobić w styczniu, prawda?
I są tak zszokowani tym, co te duże święta, które nadchodzą, robią z nimi, a następnym razem, kiedy pójdą, no wiesz, idę do pracy, bo nie chcę się tak pokazać, kiedy następnym razem będę mierzony. I to jest fascynujące, naprawdę, to zabawne, że o tym wspomniałeś, bo wiesz, będąc w Los Angeles, mamy pacjentów jak w Hollywood, prawda? I oni wiedzą, kiedy będzie duża impreza Grammy czy coś w tym stylu i mówią, chcę się upewnić, że zrobię badanie krwi dzień przed Grammy, bo wiem, że potem nie będzie źle. I to właściwie dobrze. Myślę, że teraz ludzie zdają sobie sprawę, że badanie krwi pokazuje, co dzieje się w organizmie. Dlatego mierzymy to, żeby zobaczyć, jak zmiany w stylu życia wpływają na wyniki. I to jest coś zupełnie nowego, nie to, co wydarzyło się dopiero w ciągu ostatnich 5 lat. Wiem, że robisz to w ten sposób od dekad, ale naprawdę zauważyłem zmianę nastawienia u naszych pacjentów w Nexel w ciągu ostatnich 5 lat. Fascynujące jest to, że ludzie, kiedy już dostaną karty wyników a ja nawet, wierzcie lub nie, mam złote i srebrne gwiazdki w moich klinikach i wiesz, dam im złotą gwiazdkę za insulinę 2 lub moje R mniejsze niż 1 i oni to uwielbiają, a wiesz, niektórzy z nich mówią, połóż mi to prosto na czole, wiesz, chcę wyjść ze swoją złotą gwiazdką. Więc jesteśmy zmotywowani w ten sposób. I naprawdę chcą zapytać, jak
Bardzo fajna motywacja takiej jakby nagrody na to, że, bo to wszystko chodzi o to, o czym mówiłam na początku tego live'u, ok? Tutaj. Jeszcze kilka minut będziemy i oczywiście ci z Państwa, którzy dopiero teraz się przyłączyli, proszę, żeby od razu nacisnąć na paluch w górę, dlatego że wtedy to wideo algorytm YouTube'a roześle do innych grup, które nie znają mojego kanału. I oczywiście proszę, żebyście to zrobili. Proszę, żebyście też subskrybowali, żeby dalsze części, bo pierwsza część tego filmu tu będzie podłączona albo tu będzie podłączona pod koniec tego live'u, jak już ten live będzie na YouTube. Dajcie mi więcej paluchów w górę, proszę udostępnić i z tego podcastu doktora Gundry'ego z doktorem Shah, z tej rozmowy będzie co najmniej 3 albo 4 odcinki. To jest drugi odcinek. Ten pierwszy odcinek podłączę tutaj. I w tym odcinku dzisiaj mówimy na temat podstawy, mówimy na temat zaangażowania się konkretnie Twojej osoby w to, żeby zaimplementować podstawy, ok? Więc stres, sen, powietrze, którym oddychasz, wodę, którą pijesz, toksyny, prawda? Bez tych podstaw nic w górę zaadresowanego, w górę tej piramidy niestety nie będzie działało. Poproszę więcej paluchów w górę w tym momencie. Jest tylko 5, a jest 11 osób. Proszę, żeby każdy nacisnął paluszek. Wiecie, gdzie się naciska to? <laughs> Proszę, żebyście nacisnęli, dobrze? I już dalej lecimy. Właśnie chodzi o to, żeby wiedzieć, jak zaadresować to.
to osiągnąć?
Jaki jest następny krok? Jaki jest następny krok w zdrowiu? Tak. Myślę, że przez dekady lekarze w pewnym stopniu blokowali te informacje, prawda? I to naprawdę wspaniale widzieć, że ludzie mają teraz większy dostęp i większą wiedzę na temat swoich badań krwi.
Oczywiście, że tak.
Więc co robisz, a może nie przyjmujesz tego pacjenta, bo to członkostwo? Co robisz, szczególnie w przypadku faceta, którego żona zaciąga do ciebie i zasadniczo mówi: wylecz go? Jak motywujesz taką osobę? Widzę, że wielu z nich faktycznie w to wierzy lub nie. I w jaki sposób motywuję? Powiedzmy, że wiesz, mamy dyrektorów, którzy przychodzą tu cały czas. Ich żony zazwyczaj ich do tego namawiają. Wiesz, ty i ja często wygłaszamy przemówienia i to zawsze żona, jakby szturchając męża, jak ci mówiłem. Mówiłem ci, że mężczyźni kochają dane, a kiedy pokazujesz im dane z ich badań krwi i podajesz im liczby, na których muszą się skupić, to zauważam zmianę, ponieważ z jakiegoś powodu pojawia się w nich odrobina rywalizacji. Myślę, że czasami, wiesz, z myślą, chcę wszystko zoptymalizować, nie chcę tu być, chcę tu być, coś w stylu, chcę. To jest karta wyników, jak powiedziałeś wcześniej. I dla mnie samo zrobienie im badania krwi i pokazanie, co ono oznacza, było dla wielu mężczyzn prawdziwą przyjemnością. 2 dni temu rozmawiałem z kimś, kto omawiał wyniki badań krwi naszego wieloletniego członka, który, jak wspomniałeś, zapomniał o pewnych rzeczach podczas wakacji letnich. Jego hemoglobina A1C wynosiła 5,8, a HSCRP 2,5. Powiedział, o, muszę popracować. Cieszę się, że sprawdziłem. Właściwie zebrałem, wiesz, wiele osób nie ma dostępu do niektórych badań krwi w twojej praktyce ani w Next. I dlatego stworzyłem przewodnik po najważniejszych biomarkerach i na mojej stronie darsho.com/biomarkers. Można tam znaleźć przewodnik po 20 najważniejszych biomarkerach, żeby było
Możecie oczywiście wejść na to i wyślą chyba do Was, albo znajdziecie po prostu dr Sha. Strona jest dr Sha i wejdziecie na biomarkery, naciśniecie na biomarkery i będziecie mieć przewodnik po najważniejszych biomarkerach zdrowia.
jasne, jest ich 15, więc każdy lekarz powinien zlecić ci badania krwi. Wystarczy przynieść przewodnik do gabinetu lekarskiego i powiedzieć, że to są te, które chcę, żebyś dla mnie zrobił. Jeśli tego nie zrobią, możesz je sam pobrać online. Wiesz, nasz przyjaciel dr Heyman ma badania dotyczące zdrowia funkcji. Możesz je zrobić. I my je robimy w Next Health.
Funkcji zdrowia.
I nawet jeśli pójdziesz na misję, oni ci je zrobią. A potem jest jeszcze 4 lub 5 innych, które bardzo lubię. I lubię, gdy ludzie mają wagę, która może podać masę mięśni szkieletowych i masę tkanki tłuszczowej. Nie obchodzi mnie, ile ważysz. Tak, ale chcę wiedzieć, jaka jest twoja masa mięśni szkieletowych. Czy sprawdzasz średnicę chwytu u ludzi i ich siłę chwytu? Kiedyś to robiliśmy, ale przestaliśmy, bo im się to nie podobało.
Używamy jednak skali, która podaje całkowitą zawartość tłuszczu i tkanki mięśniowej. Tak, uważam, że ludzie są bardzo zaskoczeni brakiem siły. To naprawdę niesamowite, że ludzie tego nie robią. Kropka. Nienawidzą tego. Ludzie tego nienawidzą, prawda? To prawie tak, jakby ktoś ich wytykał podczas treningu. Ale wiesz, myślę, że ważne jest, żeby wiedzieć, czy twoja siła chwytu, która jest wskaźnikiem siły górnej części ciała, jest niska, musisz zacząć podnosić ciężary. Wiesz, wiemy, że masa mięśniowa jest bardzo ważna, nie tylko
Tak, i to Wam powiedziałam na początku tego live'u, że jeżeli nie macie ciężarków, to zakupcie i w domu po prostu podnoście sobie ciężarki. Możecie zobaczyć wideo, jak podnosić ciężarki. Jeżeli nie, to weź coś ciężkiego i podnoś, ok? Weź coś ciężkiego i podnoś. Podnoszenie ciężkich rzeczy jest bardzo zdrowe. Tylko musisz wiedzieć, w jaki sposób je podnosić i używać dobrej postawy twojego ciała, żeby nie zrobić sobie kontuzji, okay? Podnoszenie jest dobrym workoutem na twoje mięśnie. Musisz wzmocnić swoje mięśnie. Bez podnoszenia ciężarków lub maszyn w siłowni nie będziesz mógł naprawdę wzmocnić mięśni swoich ramion, swoich nóg i tak dalej. Okay? Ramiona są bardzo ważne, więc on tutaj mówi o uchwycie dłoni, o sile tego.
dla utrzymania siły i mobilności, ale to w mięśniach żyje twój metabolizm. Ludzie mają słabe zdrowie metaboliczne, ponieważ są niedostatecznie umięśnieni. O tak, zdecydowanie, tak. I jedną z rzeczy, która nie powinna mnie zaskoczyć, ale teraz mnie nie zaskakuje, jest to, że ludzie mówią o sarkopenii, wiesz. Cóż, okazuje się, że sarkopenia jest napędzana przez nieszczelne jelito. No cóż,
O więc sarkopenia, czyli zanik mięśni. Czy jesteś starszy i uważasz, że masz mniej mięśni niż miałeś w wieku 20 lat? Na pewno, ok? Jeżeli nie pracujesz z ciężarkami na ciężarkach, to na pewno masz mniejsze mięśnie niż w wieku 20 lat. Jak miałeś 20 lat albo 30. A więc sarkopenia, zanik mięśni. Właśnie doktor Gundry powiedział, napędzana jest przez nieszczelne jelito. Musicie się zająć podstawami. Sen, woda, powietrze, którym oddychasz, woda, którą pijesz, okay? Toksyny, jelito, wątroba, okay? Musicie się tym zająć. To są podstawy. Jeżeli tego nie zmienisz, to nic nie będzie działać. Niestety, okay?
miał rację. Wszystkie choroby zaczynają się w jelitach. Walter Longo i ja, który jest szefem Wydziału Długowieczności na Uniwersytecie Południowej Kalifornii, zostaliśmy dobrymi przyjaciółmi. Myślę, że on i Christopher Gardner ze Stanford jesteśmy jedynymi głosami, że w tym kraju jesteśmy przeproteinowani. Jemy za dużo białka. Mówił, że tak, to prawda, ale kiedy kończysz 65 lat, twoje zapotrzebowanie na białko rośnie. A ja zawsze powtarzałem, to zabawne, bo ja ograniczam białko u moich starszych pacjentów i naprawiam ich jelita.
Bardzo rośnie.
I proszę bardzo,
Oczywiście, tutaj jest pewna dygresja, dlatego że zapotrzebowanie białka rośnie, ale w momencie, kiedy masz dobre jelita, ok? Tutaj to już jest pominięte, ta podstawa jest pominięta. Jeżeli oni mówią, zapotrzebowanie białka rośnie i każdy starszy człowiek musi jeść więcej białka, to jest prawda. Ale oni ci nie dodadzą do tego, jak masz zdrowe jelito. Oni biorą pod uwagę, że ty jesteś zdrowy, ok? Ale starszy. Więc to musicie wiedzieć, prawda?
ich całkowite białko rośnie, a ich albamany rosną. Jak to możliwe?
Albumina chyba, albumina.
To dlatego, że powierzchnia naszych jelit to co najmniej kort tenisowy, a może nawet dwa. Z wiekiem, gdy uszkadzamy jelita, mamy teraz powierzchnię absorpcyjną równą stołowi do ping-ponga. Więc jeśli naprawisz ścianę jelita i powstrzymasz nieszczelność jelita, nagle wchłoniesz tę odrobinę białka, której potrzebujesz. A kiedy ostatnio go widziałem, powiedziałem, wiesz, tyle się od ciebie nauczyłem za każdym razem, gdy cię widzę. On mówi, cóż, czegoś się od ciebie nauczyłem. Powiedział, daj spokój. On mówi, teraz wypuszczamy na rynek wersję naszego przeciwzapalnego prolongatu bez lektyny. Och, niesamowite. Och, to fantastyczne. Tak, miałem też dr Longa w podcaście. Biorę prolon co kwartał. Raz na kwartał. To dieta imitująca post i to dla mnie i moich pacjentów ogromna zmiana, a do tego odkryłem, że faktycznie pomaga w leczeniu jelit, prawda? Tak, zdecydowanie. Trzeba dać odpocząć jelitom. Wiesz, to
Okej, i teraz trzecia część tego podcastu, którą ja zrobię, dlatego że to jest druga część. Pierwsza część będzie tutaj podłączona pod koniec. Trzecia część będzie na temat jelit, w jaki sposób dać odpocząć jelitom i wtedy skończymy już z tym podcastem doktora Gundry, rozmowa doktora Gandhi z doktorem Szachem, ok? To zrobię może jutro. Może mi się uda jutro, może mi się uda jeszcze dzisiaj wieczorem, nie wiem, tutaj jest rano, jestem w Stanach Zjednoczonych w tym momencie. Więc patrzcie na mój kanał, dajcie paluchy w górę, proszę subskrybować. Jeżeli są jakieś pytania, to proszę zadać je pod tym live'em, a ja chętnie na nie odpowiem. I oczywiście czekamy na trzecią część, która mówi o tym, jak ważne są jelita i jak dać odpocząć jelitom. Ja dziękuję Wam za oglądanie i do następnego.